Konferencji prasowej Stowarzyszenia Młodzi Nowocześni z udziałem posłanek na Sejm Barbary Dolniak i Moniki Rosy oraz samorządowców. Pragniemy uświadomić mieszkańcom Śląska, jak wchodzące właśnie w życie zmiany zawarte w tak zwanym Polskim Ładzie wpłyną na jakość życia każdego z nas. Polski Ład to wyższe podatki, tony nowych przepisów, chaos prawny. Dokument wprowadzono w pośpiechu i na kolanie, a z pewnością przełoży się na życie każdego z nas, bo każdy będzie płacił wyższe ceny dlatego, że bezpośrednim skutkiem Polskiego Ładu będzie jeszcze większa drożyzna. Zmiany uderzą w kieszenie samych pracowników, między innymi odbierając im możliwość odliczenia składki zdrowotnej od podatku, ale również zbombardują finanse przedsiębiorców, powodując upadek miejsc pracy i blokując Polkom i Polakom drogę do bogacenia się. Teraz proszę o zabranie głosu posłankę na Sejm Barbarę Dolniak.
Uchwalone przez rządzących przepisy są nieprecyzyjne, niejasne, zawierają mnóstwo niezrozumiałych zwrotów, sformułowań, a także luki prawne, które będą pozwalać na bardzo dużą interpretację. Możemy założyć, że zwłaszcza korzystną dla rządu. Resort Finansów zapowiedział, że w następstwie Polskiego Ładu podatnicy zyskają rocznie siedemnaście miliardów złotych. Wskazał również, że około osiemnaście milionów podatników zyska na wprowadzeniu Polskiego Ładu. Jeżeli więc przeliczymy te siedemnaście miliardów, które ma, mają zyskać podatnicy na miesięczną kwotę, da nam to około miliard czterysta milionów złotych. Jak łatwo przeliczyć przy osiemnastu milionach podatników, na które wskazuje resort finansów, to zaledwie, proszę Państwa, siedemdziesiąt osiem złotych. Przy szalejącej inflacji ta kwota zostanie po prostu zjedzona przez inflację, a ona nas szybko nie opuści, bo już nawet prezes Narodowego Banku Polskiego zapowiada, że w połowie roku będzie ta inflacja wynosiła około siedem procent. Takim przykładem niechlujnego tworzenia prawa przez większość sejmową jest ostatnio uchwalone prawo, zmiany w prawie energetycznym. Do czego doprowadziły? Ano do sytuacji, w której na początku roku wielu Polaków otrzymało potężne rachunki za gaz. My jako Koalicja Obywatelska, by wyjaśnić w sposób niebudzący wątpliwości sytuację, jak należy rozumieć indywidualnego odbiorcę, zapowiadamy złożenie projektu ustawy, który określi właśnie definicję indywidualnego odbiorcy. To nie będzie tylko osoba mieszkająca na przykład w domu jednorodzinnym, ale także Bloku, bez względu na to, czy rozliczana będzie indywidualnie, czy też za pośrednictwem spółdzielni mieszkaniowej lub wspólnoty mieszkaniowej. Polacy mają mieć poczucie bezpieczeństwa, stabilizacji. Nie mogą być zaskakiwani co chwilę zmianami, które w gruncie rzeczy sprowadzają się do tego, że rząd mówi, że coś znowu dał Polakom, tylko zapomina dodać, że czyni to wyciągając po cichu z drugiej kieszeni. Przykład: ochrona zdrowia. Rząd zapowiada, że w tym roku nastąpi wzrost nakładów na ochronę zdrowia. Nie dodaje tylko, że nowe środki z budżetu nie zostaną przeznaczone, więc o co chodzi? Ano po prostu Narodowy Fundusz Zdrowia dostanie większe środki znowu z naszej kieszeni, bo wzrastają składki zdrowotne. Proponowaliśmy poprawkę do budżetu dotyczącą pracowników administracyjnych sądów i prokuratorów. Doskonale wiemy, jak wygląda sytuacja w wymiarze sprawiedliwości i tę poprawkę proponowaliśmy, by przyjąć wzrost wynagrodzeń zaledwie o dwanaście procent. Niestety większość sejmowa odrzuciła poprawkę i ten wzrost, proszę Państwa, nastąpi w wysokości zaledwie cztery przecinek cztery procent, więc nie pokryje w ogóle zapowiadanej inflacji, zostanie przez nią zjedzony, także pracownicy nie odczują wzrostu wynagrodzeń w tym roku. Niestety wzrost energii elektrycznej też następuje w dużym, w dużej wysokości, bo to aż dwadzieścia cztery procent. Gdyby rząd przez te swoje sześć lat sprawowania władzy podejmował działania, które zwiększą miks energetyczny, stworzą różnorodne źródła energii, dzisiaj ta energia byłaby tańsza, a tak każdy z nas musi się liczyć z dwudziestoczteroprocentowym wzrostem cen za energię. W zeszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, aż osiemdziesiąt procent energii pozyskiwaliśmy z węgla kamiennego i brunatnego. Najwyższa pora podejmować działania, które nie niszczą innych źródeł energii, jak energetyka wiatrowa czy fotowoltaika, ale podejmować działania chociażby w postaci budowy sieci przesyłowych czy magazynów energii, które pozwolą nam na odpowiednie działania, jeżeli chodzi o energetykę. My, obywatele, chcemy zmian, które poprawią naszą sytuację, ale ona nie będzie polegać na tym, że rząd, oszukując, iż inflacja będzie wynosić w przyszłym roku niewiele więcej niż trzy procent, tak naprawdę spowoduje, że będą większe zyski z podatku V A T, bo on będzie zdecydowanie rósł, bo inflacja będzie większa, a ten wzrost podatku V A T nie będzie odpowiadał wzrostowi wynagrodzeń.
W nowy rok zazwyczaj wchodzimy z wielką nadzieją. W ten rok niestety, dwa tysiące dwudziesty drugi, wchodzimy przede wszystkim z drożyzną. Z przerażeniem patrzymy na rosnące rachunki gazu i prądu. Z przerażeniem patrzymy na to, ile pieniędzy w związku z rosnącą inflacją wydajemy w sklepach. Patrzymy z przerażeniem na to, jak rosną nam raty kredytów. Patrzymy z przerażeniem na to, jak przedsiębiorcy muszą sobie radzić zarówno z drożyzną, jak i z wchodzącym już z Nowym Ładem, który wszedł od pierwszego stycznia. Nowe opodatkowanie, nowe skomplikowane procedury, wzrost, wzrost składek zdrowotnych. Polski Nowy Ład tak naprawdę jest kompletny bezład. To już teraz obserwujemy, gdy nauczyciele, gdy policjanci informują nas o tym, że otrzymali wynagrodzenia niższe nawet o czterysta złotych. Te kolejne przepisy, które będą wchodziły w życie, te kolejne utrudnienia pokażą nam, jak wielki to jest bubel prawny, przed którym naprawdę ostrzegaliśmy. Aby ułatwić Polkom i Polakom funkcjonowanie w Polsce, prowadzenie swoich biznesów, otrzymywanie godnych wynagrodzeń. Nie oczekujemy działań pozornych, jakie prowadzi rząd, ale o tym, żeby myślał do przodu, zanim wprowadzi konkretne regulacje. Działania pozorne to jest coś, co Prawo i Sprawiedliwość ma bardzo mocno rozwinięte. I to widzimy po mailach pana ministra Dworczyka. W mailach ministra Dworczyka jasno mówią o tym. Panujemy nad pandemią, ale tylko pozornie. Pomagamy ludziom, coraz więcej osób żyje w skrajnym ubóstwie, ale tylko pozornie, po to, żeby P R się udał, po to, żeby pokazać i wykorzystać szansę. Wykorzystujemy szansę na granicy, gdzie jest kryzys, żeby się dobrze pokazać. Wykorzystujemy szansę, przekazując pożywienie osobom, które żyją na granicy ubóstwa, żeby P R-owo wykorzystać szansę. Pokazujemy, że panujemy nad pandemią pozornie, przynajmniej na weekend, żeby wykorzystać szansę i żeby wybory się udały. Wykorzystują media publiczne po to, żeby pokazać, jak doskonale żyje się w Polsce. Ale Polki i Polacy widzą drożejące ceny prądu, drożejące ceny gazu, to, że o kilkaset procent wzrastają te rachunki. Przedsiębiorcy widzą, jak ciężko prowadzić jest w Polsce biznes. Już teraz, licząc swój biznesplan na przyszłość, robiąc bilans finansowy, niektórzy zamykają swoje przedsiębiorstwa, mówią, nie damy rady, albo ceny wzrosną o kilkaset procent. Nie dadzą rady utrzymać pracowników. Powstają specjalne podręczniki, żeby wyjaśnić, w jaki sposób ma funkcjonować Nowy Ład. I to jest początek, to jest styczeń dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Roku, w którym po ciężkich przejściach z koronawirusem, z epidemią, z inflacją powinniśmy wejść z nadzieją, a wchodzimy z przerażeniem, co jeszcze nas czeka, co ten rząd wymyśli. My jako opozycja, jako Koalicja Obywatelska, jako samorządowcy, działacze społeczni staramy się pomagać, ale jesteśmy tylko i wyłącznie opozycją. Możemy mówić, zróbcie to, trzeba to przewidzieć. Składamy projekt ustawy dotyczący energetyki, żeby pomóc ludziom. I to wszystko jest odbijanie się od ścian. Mam nadzieję, że tym razem rządzący pójdą po rozum do głowy. Przynajmniej częściowo będą w stanie realnie, a nie pozornie, ulżyć, jeśli chodzi o ceny gazu i energii w Polsce.
Gdzie to takie wnioski można dostać na finansowanie
O czym jednak, o czym jednak mówi się mniej, Polski Ład to również bezprecedensowy zamach na polskie samorządy, które stracą łącznie trzynaście i pół miliarda w skali roku. Rząd PiS odbiera pieniądze miastom, tym samym blokując w kolejnych latach inwestycje najbardziej wpływające na otoczenie każdego Polaka, każdego z nas. Są to chodniki, drogi, miejskie szpitale, żłobki czy przedszkola. Trzeba sobie jasno powiedzieć. Jeśli państwo polskie dąży do osłabienia samorządu, to świadomie pogarsza warunki życia każdego obywatela i obywatelki. O tym, jak bardzo uderzy to w nasze miasta, w nas, Polaków, wsie, w powiaty, odpowiedzą państwu samorządowcy Nowoczesnej ze Śląska. I jako pierwszego chciałbym zaprosić pana Bartłomieja Czaję.
Nie ma go.
A, Adam. Adam. No to w takim razie serdecznie zapraszam Adama Lejmana Gąskę.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, Nowy Polski Ład to nie tylko uderzenie w samorządy, to nie tylko straty sięgające w poszczególnych miastach kilkuset tysięcy, kilkuset milionów złotych w ciągu najbliższych pięciu lat. W Katowicach ta strata w ciągu pięciu lat szacowana jest na ponad siedemset pięćdziesiąt milionów złotych. I to uwzględniając wpływy, które rząd obiecał naszemu miastu. To nie tylko wyższe rachunki za prąd, to nie tylko wyższe rachunki za gaz. To również uderzenie przede wszystkim w sektor małych i średnich przedsiębiorstw, a w szczególności w osoby prowadzące jednoosobową działalność gospodarczą. To wyższe koszty, przede wszystkim związane z brakiem możliwości odliczania składki zdrowotnej. Koszty, które spowodują, że część przedsiębiorców zamknie swoją działalność, część przedsiębiorców postanowi przenieść swoją działalność za granicę i tam płacić podatki i wspierać inne państwa, a część przedsiębiorców te dodatkowe koszty przerzuci na, na obywateli, na finalnych konsumentów. To znów nakręci hiperinflację w Polsce, dzięki czemu każdy z nas będzie musiał płacić za nowy ład, który został wprowadzony w tym roku. Proszę Państwa, nowy ład, polski Nowy Ład to nie tylko straty, o których powiedziałem, dla poszczególnych, czy to pracodawców, czy to samorządów, czy nawet związane z podwyżkami cen na rynku, ale to również straty, które będą odczuwane przez osoby, które pobierają w tej chwili emerytury. Emerytury, na które przez lata ciężko te osoby pracowały. Tylko część osób skorzysta na tym. Natomiast ci, którym, którzy wypracowali sobie emeryturę, niestety również będą ponosiły, ponosiły te osoby koszty związane z wprowadzeniem nowego Polskiego Ładu. Dziękuję.
Teraz serdecznie chciałbym zaprosić panią Agnieszkę Filipkowską.
To musimy tylko mikrofon zjechać.
Szanowni Państwo, jestem radną Rady Miasta Gliwice, członkinią między innymi Komisji Dialogu Społecznego. Bo to właśnie w ciągu tego dialogu, który non-stop tworzymy z mieszkańcami miasta, musimy im tłumaczyć, dlaczego nagle z miasta rozwijającego się gospodarczo musimy być miastem, które naciska mocno hamulec. Obiecaliśmy mieszkańcom naszego miasta nowy, nowy szpital. E, niestety, według wieloletniej prognozy finansowej okazuje się, e, że budowa szpitala będzie kosztować miasto sześćset milionów, a na tak zwanym Polskim Ładzie miasto traci osiemset milionów. Także budowa nowego szpitala w Gliwicach jest naprawdę po, po, poważnie zagrożona. W samym obecnym roku dwa tysiące dwudziestym drugim na inwestycje miasto musi oszczędzić ponad dwieście sześćdziesiąt milionów złotych, a na rachunki bieżące sześćdziesiąt dziewięć. Zatem mieszkańcy muszą się liczyć z tym, że nie będą remontowane chodniki, drogi, że nie będą doświetlane ulice, które tego wymagają, ale przede wszystkim, tak jak mówiłam na początku, ucierpi na tym służba zdrowia i wszyscy mieszkańcy.
Teraz głos zabierze pan Adam Szymczyk.
Witam Państwa serdecznie. Pogoda nam nie sprzyja, tak jak wprowadzenie Nowego Ładu. Wiele już zostało powiedziane. Ja tylko przygotowałem taką jedną planszę, na której jest pokazane, ile miasto Katowice straci na, na przestrzeni czterech lat pieniędzy po wprowadzeniu, ja powiem w ten sposób, polskiego nieładu. Dodatkowo jestem radnym miasta Katowice. Zasiadam w Komisji Rewizyjnej, Rozwoju, Transportu, Kultury i te kwoty odbiją się na każdym obszarze. Jest to kwota, tak jak pan Adam Lejman powiedział, minus subwencja, ale jest to kwota osiemset dwadzieścia trzy miliony złotych. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku jest to sto sześćdziesiąt jeden milionów, w dwa tysiące dwudziestym trzecim jest to sto dziewięćdziesiąt milionów, w dwa tysiące dwudziestym czwartym jest to dwieście dwadzieścia cztery miliony, a w dwa tysiące dwudziestym piątym jest to dwieście czterdzieści osiem milionów. Proszę sobie odpowiedzieć na pytanie, na co te pieniądze, które stracimy, mogłyby pójść? Tak panie radne, panie, panowie radni, pan, panie posłanki mówiły. Praktycznie tracimy na wszystkim. Są to ogromne pieniądze. Dodatkowo powiem Państwu jeszcze jedną rzecz, że Nasze miasto, Katowice, zostało przez agencję ratingową umieszczone na liście obserwacyjnej ze skutkiem negatywnym, więc jesteśmy obserwowani i będziemy mieli problemy w przyszłości z zaciąganiem kredytów. Na pewno je dostaniemy, ale na pewno dostaniemy je z oprocentowaniem znacznie większym niż do tej pory. Myślę, że te liczby przemówią do, do wszystkich, a przede wszystkim do pana premiera Morawieckiego, któremu dedykuję te liczby, żeby zapisał to na swoje konto, tak jak było powiedziane w tych, w tych mailach, o których żeśmy słyszeli. Dziękuję ślicznie.
Nawet podczas tej konferencji prasowej podeszła do nas starsza pani i mówi: Pani Moniko, proszę powiedzieć o emerytach, bo emeryci stracą. Bo mój mąż bardzo ciężko pracował, był górnikiem i on straci emeryturę, ale całe życie bardzo ciężko pracował. Podeszła druga starsza pani i mówi: Pani Moniko, a gdzie my możemy o te dodatki osłonowe się ubiegać? Bo nie wiemy. Bo rząd nie poinformował osób, które mieszkają na przykład w mieszkaniach komunalnych, które mają emerytury poniżej dwóch tysięcy złotych, gdzie mogą o taką pomoc się starać. I w tej sytuacji, w nowym roku, który, jak mówiłam, powinniśmy wchodzić naprawdę z optymizmem, z nadzieją na przyszłość. Te osoby są zagubione, przerażone. Niestety, najsłabsza część społeczeństwa, ci, którzy potrzebują naszej pomocy, naszej solidarności, oni najbardziej odczują skutki wysokiej inflacji, drożyzny i nowego tak zwanego ładu. Czy są jakieś pytania?
Ja jeszcze tylko, jeśli pozwolicie Państwo, dodam jedną kwestię do tych emerytów, o, której, o których powiedziała pani poseł Monika Rosa. Dochodzą jeszcze ludzie chorzy, którzy nie mają pewności, co będzie dalej. Dzisiaj odwoływane są przyjęcia do szpitali, dzisiaj odwoływane są planowane zabiegi operacyjne. A co będzie w tym roku dalej, skoro szpitale należą do tych podmiotów, które będą płacić ogromne koszty właśnie związane z podwyżką gazu czy energii elektrycznej. Do dzisiaj szpitale nie wiedzą, czy ośrodki pomocy społecznej, czy instytucje, które zajmują się opieką nad ludźmi chorymi, nie wiedzą do dzisiaj, jak będzie wyglądało finansowanie, jeżeli chodzi o wzrost na przykład cen gazu. Wyliczają ogromne kwoty, a w założeniach budżetowych mają przeznaczone zdecydowanie mniejsze należności, te, które wyliczone zostały jeszcze przed podwyżką. Jak jawi się nasza przyszłość, skoro w najtrudniejszych tematach, jak kwestia emerytury, jak kwestia naszego zdrowia, obywatel nie ma pewności, jak będzie wyglądała rzeczywistość. To rzeczywiście rok, który zapowiada się wyjątkowo źle, a wszyscy w życzeniach noworocznych życzyliśmy sobie przede wszystkim zdrowia i spokoju. To pokazuje, jak Polacy są przestraszeni, są niepewni rzeczywistością, która czeka ich w tym roku.
Szanowni Państwo, jak widać, Polski Ład przynosi zmiany, które prędzej czy później wpłyną negatywnie na życie każdego z nas. Każdego, oczywiście z pominięciem polityków PiS i ich rodzin. My, młodzi, możemy zapłacić szczególną cenę. Wchodzimy właśnie na rynek pracy i spotykamy się z trudnością w znalezieniu zatrudnienia przez kryzys wywołany pandemią. Będzie o nie tylko trudniej, ponieważ kolejne firmy zostaną dobite nowymi podatkami. Z kolei za cały kryzys gospodarczy, jaki szykuje nam rząd PiS, również przede wszystkim ludzie młodzi będą płacić latami. Dziękuję Państwu za udział w dzisiejszej konferencji. Zachęcam do zadawania pytań, pozostajemy do Państwa dyspozycji.
Dziękuję bardzo.
W razie jeśli nie ma pytań, dziękuję Państwu jeszcze raz za zadane pytania oraz udział w konferencji prasowej Stowarzyszenia Młodzi Nowocześni i Partii Nowoczesna.
Dziękujemy.